Przepraszam Was bardzo, nie dodam tamtego filmiku, co mi się nie udał oczywiście. Nie wiem, jak to zrobić Movie Maker, po prostu na relacji nie dodam, bo nie wiem, która część filmiku i tak dalej. Napisy to będę musiała po prostu spędzić na tym 8 godzin, więc nagrywam od nowa filmiki. Jeśli ktoś jest ciekawy, o czym ja tam mówiłam, może pisać mi na mój Planet, na YouTubie się wystraszyłam, pod filmikami, na przykład tym filmikiem, ja odpowiem. Masakra, się wystraszyłam, bo na korytarzu jakiś kot miałknął, ja nie mogę. Dobra, przy okazji właśnie i to mi się załaduje najpierw, tak? Dobra. Najpierw tak, pozdrawiam Karolina, czyli Little Monster 96 Elf i Sandero. I pozdrawiam Sliwę, Karolina Dudzis, Angela Bob, Bansha. Nie wiem, jak to się czyta. Och, co znowu? Na serio? Karolina myślała, że moja siostra teraz gra, tak? Na serio? Dobra, później odpiszemy, bo muszę tłumaczyć, bo znowu będę musiała robić drugą część. Jestem Nadia, a nie Madzia. Tak, Madzia. Moja siostra się nazywa Madzia. Później odpiszemy, dobra. Kanały, które musicie... No nie musicie subować, czemu ja to mówię? Tak. Obejrzcie... No co znowu? Dobra, nie, najpierw tłumaczę. Postawię na swoje. Tak, Nika 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bo to jest Vera. A Blowek to tak sobie... No możecie subować, ale nie wymuszam. Sandero, Olusienka, Oliwia MSP. Te wszystkie kanały, które subowałam, o tak. Co znowu? Powiesz, kiedy wrzucisz? Tak. Tak, no. Tak. O, i tyle tłumaczenia znowu. Tak. No cały czas mówię to tak, tak, tak. To jest głupie, żałosne.
O, no może o tym zwiastunie powiem. Nie, ja na serio, ja się już boję, czy ja tego głosu mam, ten głos. Tak, nagrywam dzień, tak, dobra. Bo na tamtym filmiku, dwóch tamtych filmikach tyle powiedziałam, a mi się to nie nagrało. No super. Już. Już, sys. Sys. Jeszcze nie. Dzisiaj dodam zwiastun takiego nowego serialu na Movie Star Planet. Możecie sobie połowę tego zwiastunu obejrzeć na Movie Star Planet. To się nazywa Naucz mnie się zwiastun. Robię pauzę na chwilę. No, chyba napiszę chat off po prostu. Albo nie. Katar mam, przy okazji mówię katar mam. I po prostu nie wiem, jak ja to mam mówić. Dodam jeszcze dzisiaj dużo filmików, bo to jest mój pierwszy kanał jak na razie w tym roku, bo mi się skasował ostatnio. Ostatni kanał. O Jezu, jak mnie te oczy pieką. Pieką, tak? Czemu? Dobra, nieważne. No to nie będzie taki specjalny odcinek, że tak seria jakaś czy coś, tylko po prostu taka informacja przed oglądaniem moich filmików, tak? Będę dodawała na przykład te odcinki z hakerami i tak dalej. Ja od razu dzwonię do Julki. <laughs> Mówię jej, że będzie odcinek z hakerami, bo ona też ma konto na hakerów. <laughs> I ona się ucieszy po prostu. Tylko zobaczymy, czy on odbierze. Od razu Ci mówię, Julka, że mam kanał na YouTubie i proszę wejdź na Skype'a i na Movie Star Planet będzie odcinek z hakerami. Julka, będzie odcinek z hakerami, ale teraz nie mów nic takiego prywatnego, bo nagrywam na głośno mówiąc i tak dalej. I będę to wrzucała na YouTube. Julka, wejdź proszę, będzie odcinek z hakerami, będzie na prawdziwym YouTubie.
Mamo!
<laughs> To jest dziwne, bo ona Julka zawsze tak pyta i wiecie. Dobra. Dobra, to Po co do Julki mówię? Dobra, wiecie, robię pauzę i później jak Julka to wszystko przez coś tam, to dopiero koniec pauzy, tak? Kogo by tu usunąć? Kogo by tu usunąć? Nie! Nie, VIP Nadię nie, Słodziutką Julkę nie, Patryka za nic, bo to jest mój najlepszy przyjaciel. Chociaż, dobra, nie będę się rozgadywała, nie będę, bo nieważne, tak? <laughs> Zostaje mi tylko VIP Nadia. Julka nie, bo jest moją BFF, Patryka też nie, Wery akurat nie mam, bo mnie odrzuciła ostatnio. <laughs> No. To tylko VIP Nadię. <laughs> No, dobra. To Julka już wchodzi, będzie odcinek z hakerami, ale zostańcie na moim kanale, już niedługo będzie wstawię odcinek z hakerami, jakby coś. Dobra, to wszystko. Informacje będą jakieś tak. Zawsze będę informowała o różnych informacjach. A, i jeszcze jedno. Informacje o Pixie Star. Kim jest tak naprawdę Pixie Star, też możecie obejrzeć. Wstawię już dzisiaj, więc to będzie moja teoria i ona jest bardzo prawdziwa. Bardzo prawdziwa moim zdaniem, że Pixie Star nie jest hakerem, od razu mówię, bo to jest, ona pracuje dla Movie Star Planet. To jest bez sensu. Mówicie, że Pixie Star jest hakerem, hakuje mi konto. Samancie zhakowała konto. Obejdźcie. Dodam ten odcinek i proszę obejrzeć ten, kto nie wierzy, no niby uważa, że Pixie Star jest hakerem czy coś takiego, to niech obejrzy ten odcinek. Ja przemówię mu do rozsądku. <laughs> To będzie moja teoria. Nie, że tak jest naprawdę, ale może tak być. Dobra, to wszystko, dodaję ten odcinek. Mam nadzieję, że się nagrywa z głosem. Tak, nagrywa się. Dobra, to pa.